Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak zwiększyć swoją samodyscyplinę krok po kroku. Zapraszam! Pierwszy krok to ustalenie jasnych celów. Zapisz swoje cele i upewnij się, że są one konkretne i mierzalne. Na przykład, zamiast mówić chcę być bardziej produktywny, powiedz chcę codziennie czytać 30 minut. Następnie STW zamknięte RZ codzienną rutynę. Zorganizuj swój dzień, aby uwzględniał czas na pracę, relaks, ćwiczenia i sen. Trzymanie się rutyny pomoże Ci zbudować konsekwencje. Eliminacja rozproszeń to kluczowy krok. Wyłącz powiadomienia na telefonie i zadbaj o czyste i uporządkowane miejsce pracy. Dzięki temu łatwiej będzie Ci się skupić. Uważność i medytacja mogą znacznie zwiększyć Twoją koncentrację i kontrolę nad impulsami. Poświęć kilka minut dziennie na medytację lub proste ćwiczenia oddechowe. Nie zapomnij o nagradzaniu siebie za osiągnięcie małych celów. To może być coś prostego, jak ulubiony smakołyk czy krótka przerwa. Nagradzanie siebie zwiększa motywację do dalszej pracy. Pamiętaj, budowanie samodyscypliny to proces, który wymaga czasu i wytrwałości. Trzymaj się tych kroków, a na pewno zobaczysz rezultaty. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij zostawić lajka i subskrybować nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych poradników. Do zobaczenia!